Nikusia moja kochana. Byłem w Polomarkecie, zakupy, zobaczcie za ile zrobione. Za siedem złotych trzydzieści cztery grosze. Na więcej sobie nie mogę pozwolić. Zobaczcie, mleko to kupiłem. Teraz przed chwilą robiłem już sobie sała, suróweczkę z jabłuszek i z marchewki. Już to wszystko wziąłem. Obtarłem na tarce. U nas mówili na tarce. Tarka to na to mówią. Tak, to zaraz do mycia będzie. Proszę, zaraz tu weźmiemy, to odłożymy na razie. Tutaj niepotrzebne tu jest, siadłe mleko może. Tutaj cebulkę też wziąłem, bo cebula zawsze musi być w domu. Bułeczki jeszcze świeże. Ciasteczko też szarlotka, jak nie zapomnę, to zjem jeszcze mi. A nie, wczoraj zjadłem. Proszę, szarlotkę kupiłem. Oczywiście z przeceny za złoty dziewięćdziesiąt. Ja zawsze tak kupuję tanie. Gdzie tu cukier położyłem teraz? Gdzieś tu ten cukier położyłem, bo chciałem włożyć cukier. A to tak zawsze położę gdzieś i nie wiem gdzie. O, Nikulka moja kochana. Proszę, tu jest moja Nikuleńka. Nikuśka kochana. O, teraz tutaj mam cukier ten, ale ten cukier położyłem tutaj. A gdzie położyłem sypki, ale to nieważne. Najpierw robimy, bo tutaj już mam, to najwyżej bez cukru zjem. Jak nie znajdę. Ziemniaczki z wody. Proszę bardzo. Z wody odgrzane. Fajne. Od wczoraj. Trochę jestem głodny, bo nie jadłem już od śniadania nic, jak ten filmik, co wam pokazałem. Proszę bardzo. I może to... Oj nie, to nie, nie może być, to jest za duże. Jednak wszystko musi być z mądrze, z głową robione, prawda? No, ziemniaczki. Od wczoraj ładnie ugotowanych pięć ziemniaków. A dzisiaj miałem ochotę, to zrobiłem suróweczkę. Ale gdzie cukier zaniosłem? Nie pamiętam. O! I mięsko, proszę. Tutaj mam mięsko. Tutaj całkowicie to zrzucimy. Sos wszystki wlejemy. Od wczoraj. Dobrze, że zrobiłem na dwie osoby. O, siup.
I gdzie położyłem torebeczkę, gdzieś położyłem, nie wiem gdzie, czy tu gdzie włożyłem. Nie wiem gdzie położyłem, żeby z cukrem to wymieszać, a nie będę przecież cukru brał. Gdzie wyniosłem cukier? A tutaj mam. Proszę. Wystarczy. Może jakbym miał cynamon, ale czy mam cynamon? Nie wiem, ale to chyba mogę bez cynamonu to zrobić. Bez cynamonu, nie musi być cynamon w tym dzisiaj. Jutro zrobię z cynamonem. Z pół marchewki, pół marchewki zostawiłem jeszcze. No i to mi wystarczy dzisiaj do jedzenia. To powinno się wcześniej zrobić, to się tak powinno przegryźć, wiecie? Tak się przegryźć powinna suróweczka. Proszę. Proszę, panie kamerman. A. Ja zawsze zaczynam jedzenie od ziemniaków z sosem. Hmm. Uwielbiam. Ziemniaki z sosem to ja uwielbiam. Się no, trochę może mało będę miał sosu, bo ja dużo zawsze biorę. No i suróweczkę, którą dzisiaj zrobiłem. I moja Nikuleńka nie może tego nigdy spróbować zjeść. Słuchajcie, jaką ona ma matkę podłą. Podłą pod tym względem, że tak zwalcza alienację rodzicielską robi. To jest podła kobieta. Ta Olga to jest podła. Ale mam fajną wiadomość. Dzisiaj w radiu mówili, że od pierwszego czy od drugiego kwietnia tajną mobilizację robią, na, bo pobór jest i tajna mobilizacja na Ukrainie idzie. Także pojadą kochankowie i, i synkowie y, braci walczyć o, o dom, Ukrainę. Zaściszczać, czyli za, bronić swojego domu Ukrainy. Jak ta lalunia na Donbasie, co mówiła, że ona zaściszcza swój dom, który się Donieck nazywa. Dzisiaj tak ładnie nie... Karolcia dzisiaj pozdrawiam. Dzisiaj nie, nie, przypa nie, nie przypaliłem tak ładnie. Bo nie chciało mi się. Tylko odgrzałem z sosem.
O. I siadłe mleko. Proszę, siadłe mleczko. Lubię siadłe mleko. Ryszard Irol, Irol się do, odezwał. Poczekajcie. Żadnego nie zaoszczędzę. Tu nie chodzi o komentarze. Tu chodzi o to wasze chore myślenie, że chcieliście we mnie widzieć zboczeńca. A na to jestem bardzo uczulony. Jak naprawdę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio bardzo mało jem. Pycha, ziemniaczki i taka, takie siadłe zimne mleczko. Mm. Jakie ja bym rzeczy robił, kupował najlepsze dla tej niunki mojej. Najlepsze rzeczy bym dla niej kupował. Dziecko pierwszy raz od ośmiu lat jadło ze mną na stołówce w Połtawie, jak konwojem ewakuacyjnym przyjechali. Który to był? Dziesiąty? Czy jedenasty? Jedenastego chyba. Marca. Bo chorą rodzinę ma. My, mężczyźni, mamy być tylko do spłodzenia dziecka. A one się będą grzyły. Nogę tak, nogę tak. A potem, kurde, karta bankowa ma być z mężczyzny tylko. Aby sądy zmądrzały. Przecież ta nasza w okręgowym, tutaj to jest idiotka, co w mojej sprawie była. Oni nie wiedzą, jak sądy na Ukrainie działają. Tam się kupuje wszystko. Tylko ojca i matki nie kupisz. A i to by zrobili świadectwo, żeby kupili.
Ja dzisiaj porozmawiałem troszeczkę na prawdziwy temat. W Sieradzu byłem. Tam, gdzie pesele dostawają. Porozmawiałem z tą facetką. Pamiętała mnie. A ja się nic nie odzywałem, bo szantażowany byłem przez Olgę i jej nicne, niecne plany. I cały czas tylko szantaże. Tak się nauczyli. Abym im pomógł tutaj. Do tego stopnia, że nawet jej siostrze chciałem znaleźć tutaj z dziećmi do mieszkania. Czy dom. Dziecko mogło chodzić do szkoły tutaj. Żenia tak samo do przedszkola by poszła ta malutka. Głupie, skorzystałyby dużo, nie doceniły mnie. Nie doceniły gorzej, pomiatały. Tak ze mną je zrobiły, że jak śmiecia potraktowały. Same się nie umiały wydostać ze sum. Ja ich swoimi nowymi kontaktami yy, wyciągnąłem z sum. Pokażcie mi człowieka, który pojedzie na wojnę, nie dotrze do sum, a ja ich z sum potrafiłem wydostać. Ja, obcokrajowiec, którym kaleczy ten ruski język. Jak umie, tak umie, ale się dogadam ze wszystkim. Ale kaleczę. Tak jak i francuski. Ale sobie fajnie pojadłem. W sam raz. Lubię tą marcheweczkę, tą suróweczkę. Nic nie może się zmarnować. No. No i na deserek jabłecznik za złoty dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, taki jabłecznik mam. A niunia moja nawet sernika nie spróbowała.
Moja niuńka. Ta sama dziewczynka, zobaczcie, to jest to samo dziecko. To, a to. Zobaczcie, to jest to samo. Tak się zmieniła. Fajna dziewusia. Myślę, że jeszcze idzie. Jeszcze idzie. Także słuchajcie, ja do hejterów nie mam nic. Ale do oszołomów, którzy cały czas by chcieli ze mnie zboczeńca zrobić. A może powiecie, że kiedyś zdradziłem żonę swoją. Jedną czy drugą. Nie znałem się na prawie, bo Beata by mi alimenty płaciła. Wtedy. Gdzie położyłem tę łyżkę? Chyba może jest i ta, nie ta. Wypić wszystko od razu. Także słuchajcie, trzeba wszystko wyskrobać, jak moja mama. Pamiętam, śmietanę to palcem potrafiła wyskrobać. Takie to były czasy. I wy się nauczycie, zobaczcie, jakie ceny podrożały, sto procent wszystko. Ja kiedyś za siedem złotych to dwa razy tyle kupiłem. Dobrze, że książkę sprzedałem Adamowi. Za trzydzieści złotych, trzydzieści klonów.
Lubię dobrze zjeść, lubię słodkie zjeść. Ale wciąż celu nie mam. Jedynym celem to było to dziecko. Hokka-hey.